Dybowski, Sikora, Klemczak, Doliński, Kwiatkowski, Kiepczyński i Krygiel.
Byłam, byłam świadkiem, jak przed wyścigiem Kuba się rozgrzewał. Jest to naprawdę bardzo profesjonalny zawodnik, gdzie już na takim poziomie traktuje to bardzo na poważnie. Widziałam, jak się rozgrzewał, jak łapał piłeczki, zyskiwał tym koncentrację. Wszystko ma poukładane, dokładnie wie, o której musi wyjechać z parku maszyn. Także tutaj pełen profesjonalizm.
No, droga, droga, droga Haniu, i przepraszam, że ci wejdę słowo, ale gdybyś troszkę doprecyzowała, który Kuba, czy Kuba Pućkowski, czy Kuba Celej, bo mamy tutaj w czołówce dwóch Jakubów, więc...
Kuba Pućkowski, tak. Tak, dokładnie. Chodziło mi o Kubę Pućkowskiego, który tutaj naprawdę bardzo profesjonalnie do tego wszystkiego podchodzi.
No zresztą my bardzo dobrze wiemy, że Kuba też jeździ na tory europejskie, ściga się w, w, w różnych seriach A D A C i Mistrzostwach Europy, więc...
Już za trzy tygodnie zresztą będziemy mogli e, oglądać tych młodych zawodników, Kubę Pućkowskiego, Kubę Celeja e, na, na Mistrzostwach Świata, które odbędą się w Holandii.
Dokładnie tak, a tymczasem jeszcze warto wspomnieć, ponieważ Kuba, Puć, Kuba Celej jest też zgłoszony do oficjalnego wyścigu Blue Crew, to jest Puchar Yamahy, można powiedzieć, więc on też tutaj walczy o to, aby no, do finału, aby się dostać do finału, bo
Blue Crew. Żeby się dostać, tak. Najlepszy, najlepszy z polskich zawodników jadących motocyklem Yamaha dostanie się do takiego finału i będzie miał możliwość pojechać do Anglii, do Wielkiej Brytanii, gdzie odbędzie się...
na tor Metrill Basin.
Tak, także bardzo, bardzo tutaj historyczny tor z wielką historią, gdzie przy, przy rundzie Mistrzostw Świata odbędzie się Puchar Blue Crew.
A tymczasem zobacz, Ostap Andruch bardzo mocno naciska Kubę Pućkowskiego.
Naciska na Kubę, tak.
Będzie tutaj jeszcze mnóstwo, mnóstwo emocji, ponieważ zobacz, jeden trzydzieści siedem przecinek dziewięćset osiem i to jest najlepszy czas okrążenia w tym momencie.
Najle- najszybszy.
No,
Widać tutaj Ostap się dopiero rozkręca yy, i nie odpuści Kubie, będzie do końca napierał. Yy, widzimy tutaj zaraz wjeżdżają na tą część leśną, piaskową.
no właśnie, gdyby tutaj kamera mogła pozostać na tej części leśnej, bo tam za dwójką naszych liderów też jest bezpośredni pojedynek Kuby Celeja i Marcina Kaczorowskiego i tuż jeszcze za nim jedzie zawodnik Z, z, z numerem dwudziestym czwartym, a tymczasem upada Ostap.
Jan Kint. O, upadek. Widzimy upadek Andru Ostapa.
E, Ostap Andruch upada, a i na tak bardzo trudnym fragmencie trasy.
Ostap upadł.
Całe szczęście zawodnik zdołał się pozbierać i rusza w dalszą pogoń, no bo to Haniu, bardzo duża strata.
Tak, bardzo duża strata. Myślę, że Ostap tutaj będzie próbował od-, odrobić, ale no widzimy, że Kuba e, jedzie naprawdę bardzo szybko, kręci bardzo dobre czasy. E, Także tutaj myślę, że nie będzie łatwo.
Nie będzie, absolutnie nie będzie.
Szczególnie po takiej, po takiej wywrotce, która kosztuje bardzo dużo sił. No zobaczymy, zobaczymy, jak wyścig się potoczy. E, Myślę, że dla Kuby Pućkowskiego jest to nie lada prezent.
Dokładnie tak. A tymczasem na naszych ekranach Oliwia Wiśniewska robi, robi co może ta młoda dziewczyna, aby dogonić swoje rywalki.
Jedziemy z Oliwią.
No tak jak powiedzieliśmy, Haniu, no tutaj na tym lipnowskim torze upadki bardzo, bardzo dużo kosztują.
Bardzo
A tymczasem jakiś kolejny dramat. Kto tym razem...
widzimy Sarę Duplak na części na Saharze, właśnie na tych schodach w dół, o których przed chwilą mówiłam.
Yy,
Sara tutaj próbuje się pozbierać, jechać dalej. Wczoraj też zaliczyła upadek pod koniec wyścigu kwalifikacyjnego, niestety go nie ukończyła. Miejmy nadzieję, że teraz wsiądzie na motocykl i pojedzie dalej.
Tutaj teraz przed Karoliną Jasińską sygnalizacja sędziego, machana żółta flaga. Należy zachować maksimal, maksimum ostrożności, więc musi to być zachowanie bardzo, bardzo dużej ostrożności, ponieważ kiedy żółta flaga jest machana, nieraz może być również interwencja medyków na torze, dlatego
Tak, zgadza się. Tak, wtedy pokazuje się flaga z czerwonym krzyżem, kiedy medycy wkraczają do akcji. Wtedy to już oznacza, że zawodnik naprawdę musi być bardzo ostrożny i no tak naprawdę mieć oczy dookoła głowy, bo nie wiemy, gdzie taka akcja medyczna jest przeprowadzana.
dokładnie tak. Dokładnie tak, a tymczasem Karolina Jasińska na naszych ekranach, zawodniczka jadąca w tym momencie na pozycji numer dwa, sześć przecinek siedemdziesiąt pięć setnych sekundy straty do e, Pauli Bertausiutie, więc no, wydaje się, że Paula ma przewagę bezpieczną, ale e, musimy e, zaczekać jeszcze, ponieważ do końca tego wyścigu sześć minut i czterdzieści siedem sekund w tym momencie.
Tak naprawdę wystarczy, żeby Paula jechała tak naprawdę równym tempem, taki jak teraz prezentuje, dokładnie i kontrolowała wyścig.
I kontrolowała wyścig.
Przed nami teraz Karolina Jasińska, e, która e, wjeżdża tutaj, zaraz będzie wjeżdżała na ten długi łuk e, i zakończony e, widowiskowym skokiem. E, tak, tutaj potężny skok na górę, e, no i łuk, o którym mówiłam. E, jest to droga na sekcję Sahary. E, podążamy teraz za Karoliną, e, tutaj bardzo długi skok e, i I jedziemy dalej za Karoliną na Saharę. Zobaczymy, jak tutaj, którą ścieżkę wybierze, e, radząc sobie z tymi schodami.
A teraz z numerem sto dziewięćdziesiątym dziewiątym w tą leśną część, jeżeli by realizatorzy byli w stanie nam pokazać, wjeżdża Oliwia Połuk.
Wjeżdża Oliwia Pałuk.
To jest zawodniczka w tym momencie jadąca na pozycji numer pięć.
Cztery. Y, pięć, przepraszam.
To jest właśnie, o tak, mamy tutaj ujęcie naszej Oliwii. Proszę zobaczyć, ona też sobie bardzo dobrze radzi tutaj właśnie na tej części.